Hmm. Pewnie mnie długo na YouTubie nie było, co nie? Eee, tak. Kiedy ostatnio nagrałem jakikolwiek film z czegokolwiek na moim kanale? Hmm, spójrzmy. A dziś zajmiemy się... Co? O, a, no tak. W międzyczasie, jak mnie nie było przez tą dłuższą przerwę spowodowaną maturami, postanowiłem się nieco przebranżowić z kanału JarosłaF na JarosłaF, żeby wam, żeby było wam nieco lepiej wyszukać moją nazwę. Kilku już moich, jak można powiedzieć, widzów <laughs> mówiło, że to jest taka trudna nazwa, więc postanowiłem wyjść naprzeciw i od dzisiaj działamy pod nową nazwą. Po tych dwóch tygodniach przerwy pora chyba coś zacząć nagrywa-, zacząć nagrywać z powrotem, nie? A więc co dzisiaj nagramy? Ano, przedstawiam Państwu bardzo serdecznie. A teraz przedstawiam Państwu klocki, bo dzisiaj w klockach zagramy sobie w mapę escape'ową Skazany na śmierć autorstwa Zielak zero cztery X D. Jeżeli Wam mapa przypadnie do gustu, to jak najbardziej wejdźcie w link w opisie i dajcie diamenta autorowi i możecie ją oczywiście pobrać za darmo. No to co, nie gadając za długo, zaczynamy naszą zabawę. Co my tu mamy? Płytkę. No dobra, cwaniaki, idźcie gdzie macie potrzebę. Cel, idź na spacerniak. No dobra, przejdziemy sobie na spacerniak. I kogo my tu mamy? Jakiegoś gościa i kolejną płytkę. Doknes. Cześć. Potrzebujesz czegoś? Ty, tak, dasz radę. Załatwić może e, nożyce od krat? Do krat? Tak, daj mi dwa mydła, to będzie kwi-, będziemy kwita. No dobra, zaraz wracam z mydłem. No dobra, gdzie mogłoby być tutaj mydło? Łazienka, no logiczne, nie? Dobra, tutaj mamy jakąś kolejeczkę. No i tutaj jakiegoś pana. Panie władzo, mogę dwa mydła? Bo chcia-, bo kolega chciał. Bierz. Klawisz. No dobra. Gdzie jest to mydło? Okej, okej, mydło. Dobra. Mamy sobie dwa mydła.
I idziemy z mydłem. Tymczasem coś tu jest. Tutaj... Dobra, panowie załatwiają swoje potrzeby fizjologiczne. Eee, co my tu mamy? Wykąp się. Może później. Okej. No, jesteśmy brudasami po prostu i... i... Bo lubimy być brudasami. Oj, przez przypadek mi się kliknęło. No dobra. Daj mi dwa mydła. No dobra, mamy dla ciebie dwa mydła. I co jest? Nie, nie chcesz mydeł? Nie? O, ty skusie. No dobra, to dla mnie będą dwa mydła. Aha, wygląda na to, że musimy tutaj wrzucić to mydła. Ej, no czemu nie chcesz wejść? Dobra, weszło. No jest, masz. Dzięki, masz nożyce. Dobra, idziemy po nożyce i co teraz? No mieliśmy się przejść ogólnie na spacerniak, ale zobaczmy, co tutaj może jest. Tutaj widzę kolejne, kolejne mamy cele, ale naszym celem jest prawdopodobnie, no nieprawdopodobnie, a na serio <laughs> ucieczka. Także lecimy, lecimy na spacerniak, tak jak mieliśmy, mając nożyce. No dobra, mamy sobie spacerniaczek. Co tutaj mamy? Jakiś innych więźniów. Tu mamy jadalnię chyba. No, chyba, na pewno. Tu mamy jakieś żarcie. No, w sumie możemy pobawić się w złodziei i od razu je skraść. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał, na pewno. No dobra, to sobie idziemy dalej. Tutaj co jest? Tutaj mamy jakieś przejście. Nie wiadomo, czy wygląda na to, że... Dobra, kraty możemy rozwalać, nie możemy rozwalać drzwi, nie możemy bloków rozwalać. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, tu mamy kolejny jakiś... Kolejną, kolejnego więźnia. Witam, witam, czego chcesz? Przyszedłem w sprawie jakiegoś ubrania wyjściowego, byś był w stanie coś załatwić? No wiesz, generalnie to tak, ale nie za nic. Idź do kopalni i wykop dla mnie stak diaksów, masz kilof. Zaraz wraca. No dobra, teraz pytanie tylko istnieje, gdzie tu mamy kopalnię. I chyba myślę, że tutaj kopalnia, o proszę. No dobra, teraz przydałyby się jakieś diaksy. Trochę pewnie to zajmie. Mam nadzieję, że się do nich dokopiemy. Gdzieś muszą chyba być dobrze schowane. Kopsy. No dobra, to sobie kopiemy. To se kopmy. Tutaj myślę, że będzie dobry timelapse, żeby e, przyspieszyć całą akcję. No i widzimy się może dalej.
No dobra, o proszę, coś w końcu znaleźliśmy. Dwa diaksy. Ile tam kolega chciał w ogóle? Ehm, byś był w stanie coś załatwić, nie iść do kopalni i wykop dla mnie stak diaksów. O proszę, to jeszcze, to jeszcze trochę przed nami. No ale tu widzę, już trochę się to zaczęło. Już mamy siedem diaksów, osiem, wow. To trochę jesteśmy po prostu wprost bogaci. Możemy już nawet blok diaksów zrobić, no proszę. Jak to się nam poszczęściło? dwanaście sztuk, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, czterdzieści dziewięć. No wam powiem, trochę autor postarał się o to, żeby pochować te wszystkie diamenty. Nie powiem, że nie, bo to naprawdę trochę szukania jest. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. Jak ja lubię odliczać. <laughs> pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, no już niewiele naprawdę zostało. Eee, teraz... Okej, dobra, sześćdziesiąt, jeszcze tylko cztery i jesteśmy już w domu. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy. No i fajnie, możemy... To kolejne zadanie sobie wykonaliśmy. Jak jest super, naprawdę super. O, o, o. O, tak się cieszymy. Tak się cieszy Jarosław. Od teraz. No dobra, nasz kochany delikwent dostał sześćdziesiąt cztery diaksy. E, wolę w sumie zrobić tak, bo ciężko będzie trafić. Wielkie dzięki, kilof sobie zatrzymaj, masz bluzę i spodnie, tylko na razie nie ubieraj. Masz M W K. No dobra, bądźmy dobrymi złodziejami. Albo w sumie, skoro już tyle dostał, to kij, to kij, idziemy dalej. Okej, co my tu mamy? Co my tu mamy? Kolejne jakieś chyba wygląda na to zlecenie. Co my tu... Dealerek, cześć, chcesz ziele? A może jakieś tabletki? Uuu. Nie, dasz mi trochę kasy? Tak, po prostu. Tak po prostu? Hech. Ukradnij Tritus Tritsusowi z celi wiesz której. Jego diamenty. Wtedy dam ci dwie stówy. No dobra, czekaj na mnie. No jako tako mamy tu diamenty, ale musimy wrócić do celi rzekomo. Czy to nie będzie coś, coś tutaj? Nie, to jest łazienka, która, której zresztą wcześniej byliśmy. A może coś tutaj się da wykopać? Albo i nie. No dobra, to lecimy sobie do celi. Swoją drogą naprawdę przyjemnie mi się gra na tej mapie. Naprawdę super jest, super przemyślone. Fajnie działają skrypty, wszystko fajnie, command bloki. No dobra, no wrócimy do celi jakiegoś kogoś i to chyba tutaj ktoś jest osadzony. No dobra, ale czy tu są diamenty? Raczej nie, no dobra. Rzekomo nasza postać wie, w której jesteśmy, w której powinniśmy być celi, żeby okraść więźnia. Przynajmniej to tak, jak po prostu jak ukradnij Tritsusowi z celi wiesz której. Tritsusowi. Może będzie podpisana cela, może. O, rzeczywiście. Albo i nie. O, cela Tritsusa. Okej, mamy diamenty. Bardzo ładnie ukradzione. Jesteśmy naprawdę super w takie klocki. Lecimy dalej. Dobra, no to nasz człowieczek dostał trzynaście diamentów. Niestety mi się skompletowały. No ale tyle, tyle mieliśmy dać, to tyle damy. Dobra, trzynaście diamentów. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No czemu nie wpadacie? Halo, co jest? pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście. Jeżeli dobrze liczyłem, to się nie mylę. Jeżeli się nie pomyliłem, to jest ok. Dobra, co my tu mamy? No dobra, masz dealer. Tylko mnie nie spyni. Nie. No dobra, masz dealer. Tylko mnie nie sypnij. Spokojnie, masz kasę. Wiesz, gdzie jest Rox? Na boisku koszykówki. No dobra, to szukamy sobie tego Roxa. Mamy kapuchę. No, z tego ładne pieniądze mogą być. My idziemy na boisko koszykówki. Nie powinniśmy, powinniśmy szanować, ale niestety nie uszanowaliśmy. No dobra, mamy tutaj tego... O, cześć Rox. Cześć Rox M B. Widzę, że ze mną raz, razem siedzisz. No dobra, Rox, witaj. Potrzebujesz czegoś? Potrzebuję trochę żarcia. Mógłbyś mi to załatwić? Tak, pogadaj z Blokim, jest w stołówce. Powiedz mu, żeby dał mi trochę kawy, bo mi obiecał, a nie dał. Dobra, zaraz przyjdę. No dobra, to lecimy po kawę. I z kim mamy właśnie? Z Blokim. No dobra. To lecimy sobie dalej. Dzień dobry, panie policjancie. My nic takiego jeszcze złego nie zrobiliśmy. W ogóle nie wiem, po co my tutaj siedzimy. Tak się trochę tak zastanawiam. No dobra, tu mamy w ogóle sobie przyciski. Aha. Aha, zgasiłem sobie lampę. Okej, dobra. To chyba nie miało być w planach. No dobra, jesteśmy na stołówce i szukamy Blokiego. Um, który to Bloki? To chyba ten pan, tak mi się wydaje. Cześć Bloki, dasz kawę dla Roxa, bo niby mu obiecałeś. Zgadza się, kawa jest w mojej celi, w skrzyni. Cela jest podpisana. Dzięki, cześć, dobra. No dobra. To musimy lecieć teraz do celi po kawę. No, nie powiem, naprawdę super jest. Dobra, Bloki. Jego cela jest rzekomo podpisana. Uuu, czemu się tak na chwilę ściemniło? Ach, ta magia. Eee, cela Blokiego, co tu mamy? Lekarz, naczelnik, to jeszcze nie tutaj, to jeszcze swego czasu tu przyjdziemy. Pewnie cela Blokiego oczywiście jest tutaj na piętrze. Dobra, to lecimy, lecimy.
Obawiam się, że pomimo tej długiej przerwy to dostaniecie naprawdę długi, e, długi odcineczek. Dobra, mamy sobie kawę. Okej, no i dobra, kawa jest w mojej celi. Idziemy do Roxa, naszego znanego youtubera. Oczywiście pozdrawiamy jak najbardziej. No dobra, tu będzie lekkie cięcie, żeby za dużo nie łazić. I żeby to nie było za długie. No dobra. No dobra, jesteśmy u Roxa. osiem, osiem sztuk kawy. Oj, chyba kolega nasz nie spał w celi. Nasz youtuber nie, nie spał w ogóle. No dalej, co jest? O, wchodzi. No dobra. Masz kawę, dzięki, masz mięsko. Spoko. No dobra, no to załatwiliśmy sobie żarcie, chociaż wcześniej ukradliśmy chleb, ale nikt tego nie widział. No nie widzieliście nic, naprawdę, nic nie widzieliście. E, no dobra, mamy tu sobie ogródek, może kogoś tutaj zaczepimy? Chyba wygląda, że nie, ale tutaj mamy takie pole marchwi. Może coś tu będzie ciekawego? No raczej nie. Dobra, to lecimy dalej. Tego pana obsłużyliśmy, chyba nam pozostał pan policjant. No dobrze, dzień dobry panie władzo. Czego? Mogę klucz do lekarza? Jesteś poważny? Dobra, dostaniesz, gdy załatwisz mi trochę marihuany. Na pewno mają Angular. Wtedy dam ci klucz i nie pisnę ani słowa, obiecuję. A gdzie Angular? Jest w pomieszczeniu z krzesłem elektrycznym, wiesz, idziesz do lekarza tylko, że w lewo i prosto na pewno trafisz. Aha. Poproś naczelnika o rozmowę ze mną, wtedy będziemy kwita. Dobra, panie władzo, niech pan poczeka. O proszę, normalnie. Uff, cała sala będzie się bawiła. Widzę. <laughs> No dobra, lecimy do tego naczelnika, tam gdzie zresztą mieliśmy być wcześniej, gdzie byliśmy zresztą wcześniej. No dobra, i teraz... No okej. I teraz tak, pokój rozmów, naczelnik, pokój klawiszy. Angular jest w pomieszczeniu z krzesłem elektrycznym, wiesz, idziesz do lekarza tylko, że w lewo i prosto na pewno trafisz. Dobra, to ja już nie trafiłem. No dobra. Karcer jeden, karcer dwa, karcer trzy. No i jest krzesełko elektryczne, no dobra. Cześć Angular. Eee, mam sprawę, daj trochę marihuany dla klawisza.
Tego, co jest na spacerniaku. Aha, dobra, masz trochę i ani słowa. Się rozumie, cześć. Wybaczcie, że trochę mój język się ugina. Ale niestety tak to jest, jak się trochę mowy nie trenuje. No dobra, idziemy do naszego pana władzy. Aha, jeszcze mieliśmy porozmawiać z kimś. Eee, wtedy będziemy kwita. Poproś naczelnika o rozmowę ze mną. No dobra, to jeszcze pana naczelnika odwiedzimy. Pokój klawiszy, pokój rozmów, naczelnik, pan naczelnik. Tutaj jest pan naczelnik, chowamy marihuanę, żeby nie było. Dzień dobry, o co chodzi? Jeden z pańskich podwładnych, ten co, co chodzi na spacerniaku, prosi o rozmowę. Naczelnik. Hmm, no dobra, powiedz, żeby przyszedł o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dobrze, szefie, do widzenia. No i mamy marychkę. <laughs> No dobra, lecimy dalej. Um, oczywiście pewnie większość z was znów będzie pytać, dlaczego znów jest szum. No niestety, przepraszam, to jest mój um, komputer, który niestety no coś spróbuję zrobić z tym szumem. Mam nadzieję, że się to uda. No ale dobra, nie zawracajmy sobie z tym głowy. Wrzućmy tutaj marihuanilen. Oto marihuana i ma pan przyjść do naczelnika o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dzięki, masz klucz. I to jest chyba to. No dobra. Gdzie by chcieliśmy? Mogę klucz do lekarza. Do lekarza klucz. Dobra, to idziemy sobie teraz do lekarza. Kurczę, ucieczka z więzienia, a tutaj tyle roboty do załatwiania. No nie no, fajnie przemyślane, naprawdę. Super przemyślana mapka. Okej, dobra, mamy tutaj sobie wejście do lekarza. Jesteśmy u pana doktorka. Dzień dobry, panie doktorze. Um, chwilowo zrobiłem przerwę, żeby poszukać czegoś, bo jest tu chyba problem. Nie mogę pogadać z lekarzem. I szukałem odpowiedzi, co mogę zrobić, żeby tutaj przeprowadzić dialog i cokolwiek. Próbowałem nawet tutaj kliknąć, no ale to tylko po powoduje światło. Przynajmniej nie wiem skąd. No dobra, to może coś wrzućmy. <laughs> Tak na Janusza. Może zobaczymy. No oczywiście, no oczywiście. Albo dajmy trochę pieniędzy, niech sobie zarobi. E, Okej. No chyba, że to będzie takie coś. Jeżeli coś zniszczyłem, to bardzo przepraszam. Ach, moja kapucha zniknęła. <laughs> A nie, nie zniknęła. Zobaczmy, co tu się stanie. Jak tam wejdziemy. Myślicie, że powinienem tam wejść? No, oczywiście. Że ja wcześniej nie pomyślałem, naprawdę, JarosłaF, jesteś naprawdę głupi. Musiałeś robić specjalne przerwy i szukać odpowiedzi, chociaż nie powinieneś oszukiwać widzów. Eee, no dobra, znaleźliśmy przejście, tajemny korytarz. Powinniśmy ogółem chyba zostawić z powrotem kratę, ale chyba byśmy jej nie zniszczyli. No dobra, ale lecimy dalej.
Mam nadzieję, że coś jeszcze będzie. A oczywiście, że coś będzie. No siemano, siemano. Tritsus, co ty robisz? Myślałeś sobie, że tak łatwo ci to pójdzie? Przepraszam. Myślałeś sobie, że tak łatwo ci pójdzie? Właśnie dostałem pozwolenie od naczelnika na śledzenie ciebie. Wszyscy już wiedzą o twojej ucieczce. Musisz udowodnić, że zasługujesz na ucieczkę. Musisz uciec z miejsca, gdzie się zaraz znajdziesz. Powodzenia, ale oto etap pierwszy. Twoim zadaniem jest wydostanie się z tego pomieszczenia. Nienawidzę cię. Hmm. Potrzebuję klucz. Pewnie jest za tymi kratami u góry, tylko jak ja się tam dostanę? O Boże, kochany parkour, czyżby? Mam nadzieję, że nie. A, to dobrze, że nie. Tylko pytanie, rozumiem, że mogę założyć się, czyli jednak parkour kochany. No to kochani widzowie, sobie trochę poczekacie. No oczywiście, bo kochany Jarosław jak zwykle w swojej karierze w Minecrafcie nigdy nie potrafił przechodzić parkurów. Aj, aj, aj. No dobra. No oczywiście. Dobra, z góry się przyznam, niestety musiałem użyć cheata. Cheata, czyli game mode. No niestety nie umiem parkurów, jestem w tym bardzo słaby. Więc za co was bardzo przepraszam, niestety musiałem się, muszę się do tego przyznać, że niestety jestem w tym jełopem. No ale dobra, najważniejsze, że mamy nożyce, chociaż nie jestem z siebie dumny, że musiałem cheatować. To mamy nadzieję, że ten pan nasz szanowny aż tak nie obserwuje i nie widzi, co my robimy tutaj. No dobra, mamy sobie nożyce. Jeszcze raz, oto twoim zadaniem jest wydostanie się z tego. Nienawidzę cię, potrzebuję klucz, pewnie jest za tymi kratami góry, tylko jak tam się dostać? Aha, no dobra, teraz sobie mamy kluczyk. I lecimy dalej, bo już odcinek trochę długo trwa. No dobra, no i brawo, dobra. Teraz musisz otworzyć te obsydianowe drzwi. Masz dziesięć pytań i musisz na wszystkie odpowiedzieć. Jeśli odpowiesz źle, przeteleportuję cię do pomieszczenia z parkurem. Będziesz musiał go przejść i tepniesz się z powrotem tutaj, więc radzę odgadywać poprawnie. A niech cię da diabli. Dobra, trzeba je odgadnąć. Pytanie pierwsze jest rodzajów drewna Minecraft. O Jesus. Okej, myślę, że siedem. Albo i nie. Jednak to było... Gdy wpadniesz do lawy, wpisz kill checkpoint. No dobra. No dobra, jestem jednak skazany na bycie na parkurze. Za każdym razem chyba będziemy tu lądować. Ciekawe, nie powiem.
Oj, chyba wychodzi na to długi odcinek strasznie. Dobra, mojego faila po prostu... No dobra, po tym całym, no powiem szczerze, ciężkim przechodzeniu pytań, musiałem niestety z tego powodu też robić przerwę, więc zobaczyliście tylko początek, jak przechodziłem, ale dobra, myślę, że już można iść dalej. Dobra, jeszcze kawałek i cię puszczę. Świetnie ci idzie, mam nadzieję. O nie, tylko nie labirynt. No dobra, przejdźmy sobie tutaj. Może w końcu coś znajdziemy. Nie, tu nie. Tu chyba też nie. O Jezu, aż oczopląsów dostaję. Ale dobra, przejdźmy. Oj, coś chyba. To może tu? Nie, tu nic nie ma. Chciałem się upewnić tylko po drodze. To może tutaj? Tutaj, o Jezu, o Jezu. Co tu jest? Co tu jest? Co tu mamy? Labirynt. Coś... Oj, no i tutaj chyba liści trochę zabrakło, ale lecimy dalej. O Jesus, nie wiedziałem, że to będzie takie trudne. Znaczy trudne, może, może nie aż tak trudne. Ale Jarosław nie... Jarosław teraz jest. Nie umie przechodzić takich rzeczy. Ale specjalnie dla was. O proszę. Co my tu mamy? Brawo, teraz czeka cię ostatni test. Jeśli go przejdziesz, puszczę cię w wolność. Na wolność. W końcu. Co my tu mamy? Dobra, w ogóle dostaliśmy tor, redstone torcha. No do widzenia. Nic się jakoś nie dzieje. Tu jest nasze więzienie kochane, tam jest nasz labirynt. A tu nasza droga, droga oczywiście do wolności. Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Może trochę przyspieszymy. Pobiegniemy sobie. Podriftujemy, jak samochodem. No dobra, jesteśmy na końcu. Nasz kontroler całego uciekania jest tutaj też. Zobaczymy, co on ma do powiedzenia. Brawo, możesz iść do swojego brata, jesteś wolny. Dzięki, Titus, do widzenia. No i słuchajcie, kochani, jesteśmy w domku naszym. No i tutaj wreszcie w domu, bracie. Co ty tu robisz, bracie? A więc tak, uciekłem z więzienia, potem zostałem złapany i trafiłem na jakiś tor przeszkód. Zaliczyłem wszystkie etapy i mnie puścili, więc jestem wolny. Hech, to fajnie, witaj, bracie. Ciąg dalszy nastąpi. Okej, to w takim razie, kochani, wygląda na to, że to jest wszystko. Uuu, ale ma fajne wdzianko od samego początku. No to cóż, mapka mi się bardzo podoba, oceniam ją bardzo pozytywnie. Jeżeli chcecie ją pobrać, to oczywiście link będzie w opisie. Dajcie oczywiście autorowi diamencika, żeby miał jak po prostu diamentów jak najwięcej. To oznacza, że po prostu jest Najchętniej grana mapa, że tak powiem, ever. O, postawię sobie tarczę tutaj, co my mamy. Tutaj może schowamy sobie skarby. Na, na sam taki koniec. A weźmy sobie tylko kill off. No i tu chyba jako tako już nic, no, no, w sumie pisało, że jest koniec, więc... A Jarosław, co, o czym ty dzisiaj myślisz? No dobra. No to co? Dzięki za oglądanie bardzo. Obiecałem Minecrafta i był Minecraft. Może będzie więcej mapek, a może jakiś survival. Albo po prostu dokończymy to, co powinniśmy dokończyć. A wy już bardzo wiecie co. Okej, no dobra, kochani, ja się już z wami żegnam. Nie zawracam więcej <laughs> głowy. Oczywiście nie zapomnijcie o tym przycisku, o łapce, komentarzu i tych innych pierdółkach i dzwoneczku przede wszystkim, żeby zobaczyć kolejny odcineczek, który myślę, że się pojawi na kanale niebawem. No to do zobaczenia i cześć!